Fotowoltaika, ogrzewanie ciepłej wody użytkowej, centralne ogrzewanie. Jak to wszystko połączyć? Chodźcie. Kilka dni temu odbieram telefon i słyszę. Dzień dobry, jestem instalatorem i od kilku lat montuję bufory jako centralne ogrzewanie. Dostawiam do tego boiler 100-200 litrów na ciepłą wodę użytkową. Użytkownicy raz na jakiś czas wymienią sobie anodę magnezową i to jest najlepsze rozwiązanie. To dobrze działa. A pan miesza ludziom w głowach, żeby instalować jeden większy zbiornik i w nim podgrzewać też ciepłą wodę użytkową. Po co mają grzać tak dużą ilość wody? Z tego nie będą mieli żadnych korzyści. Rozłączył się. Rozważmy, czy będą jakieś korzyści. Wiemy już, że na ogrzewanie wody do centralnego i użytkowej wydajemy najwięcej pieniędzy, bo niemal 80% naszych wydatków rocznych na dom. Prześledźmy sobie, do czego i jakiej wody podgrzanej używamy. Sezon grzewczy potrzebujemy podgrzanej wody kotłowej do ogrzewania naszych pomieszczeń. To największa część wydatków w ciągu roku. W drugiej kolejności to woda użytkowa. To oczywiste, że używamy jej do mycia i do kąpania. Nie tak oczywiste, że podgrzaną wodę możemy zasilić pralkę i zmywarkę. A najważniejsze, jeżeli ta woda nie jest magazynowana w jakimś bojlerze, mniejszym zbiorniku właśnie, tylko podgrzewamy ją przepływowo, higienicznie, na przykład przez wężownicę ze stali nierdzewnej. To bardzo ważna sprawa dla naszego zdrowia. Eliminujemy zagrożenia związane z bakteriami legionelli. Nie stosujemy żadnych anod magnezowych w środku. I taką świeżo podgrzaną wodę również możemy stosować do gotowania, do wszelkiego rodzaju potraw. To najważniejsze korzyści jednego większego zbiornika, który nam służy do centralnego ogrzewania i do higienicznego podgrzania ciepłej wody użytkowej. Nazywamy go domowym akumulatorem ciepła. Niestety do tej pory najczęściej instalatorzy montują bufory wraz z oryginalnym ociepleniem, które jest zupełnie niewystarczające. Jeżeli latem zagrzejemy wodę do wysokich temperatur, to na przykład przez króćce ciepło niekontrolowanie ucieka ze zbiornika, podgrzewając pomieszczenia. To faktycznie staje się mniej opłacalne i niekorzystne. Dlatego tak ważna jest bardzo dobra izolacja całego akumulatora ciepła. Jeżeli nie mamy fotowoltaiki, to oprócz sezonu grzewczego taki duży zbiornik, akumulator ciepła rozgrzewamy tylko w górnej części do temperatury około 50 stopni Celsjusza.
Sprawdźmy teraz, jak będzie wyglądała współpraca fotowoltaiki z takim jednym dużym zbiornikiem, na przykład 1500 litrów w kolejnych porach roku. Czas letni. Większą część produkcji z fotowoltaiki oddajemy do sieci. Nie potrzebujemy w krótkim czasie tak dużo energii. Oczywiście, jeżeli ktoś ma zbiornik boiler 100-200 litrów do przetrzymywania wody użytkowej, ma tam zazwyczaj zainstalowaną grzałkę około 3 kW i tam można rozgrzać wodę maksymalnie do 70 stopni, gromadząc kilka do kilkunastu kilowatogodzin energii, co wystarcza zazwyczaj na jedną dobę na mycie i na kąpanie. Niestety często nie stosuje się tam automatyki sterującej i w rzeczywistości grzałka załącza się kiedy chce, a my mimo fotowoltaiki musimy płacić dostawcy energii za prąd do wody użytkowej. Jeżeli zainstalujemy magazyn energii elektrycznej, to również zgromadzimy jedynie do kilkunastu kilowatogodzin, które zużyjemy przez kilka godzin wieczornych na oświetlenie i inne drobne urządzenia elektryczne. Wiemy, że w okresach najwyższej produkcji może się zdarzyć, że sieć będzie przeciążona, falownik się wyłączy, prąd może mieć najniższą cenę i nawet nie wiedząc o tym, tracimy swoją energię. A jeżeli mamy taki jeden duży zbiornik, ten domowy akumulator ciepła, na przykład 1500 litrów, możemy tak to zautomatyzować, żeby tylko w tych godzinach najwyższej produkcji załączyły się grzałki i dopasowały się do nadprodukcji. Zagospodarujemy w ten sposób szczytową produkcję fotowoltaiki. Taki zbiornik możemy rozgrzać do 95 stopni i nawet jeżeli przyjdzie załamanie pogody i przez 2 tygodnie będzie padał deszcz, to i tak my nie będziemy pobierali prądu z sieci do wody użytkowej, bo mamy zgromadzone niemal 93 kWh energii z fotowoltaiki. Przychodzi jesień. Jeżeli tylko powstaje nadprodukcja, obojętnie o której godzinie, fotowoltaice pozwalamy na naładowanie do pełna akumulatora ciepła, czyli do 95 stopni. Wodę użytkową używamy jak do tej pory. Mycie, kąpanie, pranie, zmywanie, gotowanie. I przychodzą już chłodne wieczory. I ogrzewamy zgromadzoną wodą łazienkę i pomieszczenia. Przychodzi zima. Fotowoltaika i ogrzewanie domu nie idą ze sobą w parze. Już nie jest sprawna. Radzimy sobie albo prądem z drugiej taryfy, albo innym źródłem ciepła. To od nas też będzie zależało, czy wpłyniemy na rozsądek polityków. Jeśli nie tych, to może przyszłych, że będziemy mogli korzystać z taryf dynamicznych.
Przychodzi wiosna, dzień coraz dłuższy, słońce coraz wyżej już, fotowoltaika zaczyna produkować prąd. I również maksymalnie gromadzimy do domowego akumulatora ciepła, bo jeszcze w maju zdarza się, że ogrzewamy pomieszczenia. I tym sposobem w niektórych domach 8-9 miesięcy nie płacą za prąd potrzebny do centralnego ogrzewania i do wody użytkowej. Podsumowując, tak proste urządzenie jak bardzo dobrze zaizolowany zbiornik z wężownicą na ciepłą wodę użytkową pozwala nam w największym stopniu wykorzystać fotowoltaikę. I czy to są korzyści dla użytkowników? Każdy może sam odpowiedzieć.